Czy Bethesda upadnie tak samo jak Piranha Bytes? Studio, które dało nam Gothica, zostało jakiś czas temu zamknięte przez marną sprzedaż Elexa dwa i technologiczne zatrzymanie się w dwa tysiące szóstym roku. Zamkniętość na zmiany oraz nowe trendy zebrało niedawno swe żniwo. Pytanie brzmi, czy Bethesda, która zatrzymała się technologicznie w dwa tysiące jedenastym roku, może podzielić niedługo losy Piranha Bytes? No ale przecież Bethesda należy do Microsoftu. No to żeby upadła Bethesda, no to najpierw musiałby chyba upaść cały Microsoft. Niekoniecznie. Oto Peter Molyneux, człowiek, który dostarczył branży gier takie klasyki jak Dungeon Keeper, serię Fable bądź serię Black and White, z czego te dwie ostatnie były już tworzone pod egidą nieistniejącego już studia Lionhead. Człowiek ten z jednej strony zasłynął ze swojego świeżego spojrzenia na branżę gier, ale również z licznych kłamstewek, hasełek marketingowych, które miały znaleźć się w grze, ale koniec końców z niewyjaśnionych nigdy powodów nigdy nie były w planach. Brzmi chyba znajomo, co? Lionhead zostało wykupione przez Microsoft w dwa tysiące szóstym roku i zamknięte w dwa tysiące szesnastym. No dobra, wiemy już, że Molyneux był, nazwijmy to, pierwszym Toddem Howardem i że Lionhead już padło. Czy to oznacza, że Bethesda może kopać swój grób? No nie. Aby zrozumieć pełny obraz sytuacji, muszę pokrótce opowiedzieć, jak zmieniały się gry na przestrzeni lat i jaką rolę w tym wszystkim odegrała Bethesda. Więc rozsiądźcie się wygodnie i potraktujcie to jako moją osobistą analizę tego zagadnienia. To, co na pewno trzyma Bethesdę przy życiu, to bez wątpienia osoba Todda Howarda. Można mówić o nim wiele złego, jednak jedno trzeba mu przyznać. Jest on doskonałym sprzedawcą. Widać to po między innymi ilości sprzedanych Starfieldów.
Oh yeah.
Ze swoją wielką charyzmą, wręcz scenicznością, potrafi porywać tłumy, w tym wypadku klientów, którzy chętnie kupią jego nową grę. W świecie, gdzie dosłownie każdy walczy o naszą uwagę, jest to na pewno znaczący wyróżnik. Piranha Bytes nie posiadała żadnego charyzmatycznego przedstawiciela, no chyba że pan Bjorn był dla kogoś niezwykle przekonujący, no to nie wiem. <laughs> Wiecie, czym jeszcze przed laty wygrała Bethesda? Tym, że wszystkie współczesne action R P G jak Wiedźmin, Mass Effecty, Dark Souls i wiele innych swoją formę mniej lub bardziej zawdzięczają Bethesdzie. Dlaczego? Aby to lepiej zobrazować, cofnijmy się do początku lat dwutysięcznych. Wcześniej R P G były grami turowymi w rzucie izometrycznym. Do takich zaliczamy między innymi pierwsze Fallouty, Baldury, Icewind Dale, Planescape Torment i wiele innych. Po drodze narodziło się Diablo, które dało początek gatunkowi znanego dzisiaj jako hack and slash. Tutaj nie mieliśmy już walki turowej, jednak dalej pozostał rzut izometryczny. I tutaj po raz pierwszy na scenę wchodzą gry, które dzisiaj nazywamy action R P G-ami, które po pierwsze odbywają się w czasie rzeczywistym, po drugie zrezygnowały z rzutu izometrycznego na rzecz kamery z pierwszej lub trzeciej osoby.
Dzięki tym zabiegom stały się, nazwijmy to, bardziej filmowe i mogły w ten sposób pokazywać coraz bardziej spektakularne sceny, a także zachowania postaci niezależnych. Mowa tutaj o czynnościach, że postać o danej godzinie sobie gdzieś tam chodzi, postać o danej godzinie rozmawia z tą i z tą postacią i tak dalej. Dodatkowo, dzięki implementacji grafiki trzy D zaczęły być coraz bardziej realistyczne, co jeszcze bardziej potęgowało imersję w danej produkcji. Dzisiaj, kiedy widzimy kadry z tamtych gier, raczej dupy nie urywają. Jednak wtedy wszyscy gracze okrzykali to arcydziełem, że nikt wcześniej nie spodziewał się, że gry mogą wyglądać aż tak realistycznie. Innym elementem, na który w tym wypadku wpływa wyłącznie perspektywa z pierwszej osoby, to to, że bardziej możemy wczuć się w naszą postać, ponieważ dosłownie widzimy świat jej oczami. Kto z kim walczył, kto wygrał. Z jednej strony ringu mamy Gothica, a z drugiej Morrowinda. Omówimy to sobie na przykładzie tych dwóch gier, ponieważ są one bardziej znanymi przypadkami. Zwróćcie uwagę, że w Gothicu dostaliśmy gotową postać, gotową w sensie wyglądu, a wszystkie nasze zdolności, specjalizacje w danej dziedzinie zdobywaliśmy dopiero z biegiem gry. Na początku poruszając się niezdarnie, z czasem nasza postać zdobywała pewności siebie poprzez wymaksowanie konkretnej umiejętności. Tak, to jest ten moment, kiedy toporne sterowanie staje się elementem gameplayu gry, który wpływa na imersję. Z drugiej strony Morrowind, który już na starcie pozwala nam po pierwsze wybrać swoją rasę, z czego każda z nich ma swoje specjalne perki, jak to, że na przykład Wood Elf jest doskonałym łucznikiem. Po drugie, od razu możemy dostosować statystyki naszej postaci, czy ma mieć więcej siły, więcej magii, tak dalej. W Soulsach jest to na przykład wybór klasy różniący się gameplayem i zdolnościami, ale dalej pełni tutaj podobną rolę. Innym elementem jest to, że zarówno w Gothicu, jak i innych grach Piranii musimy się wszystkiego uczyć od zera. Chodzi mi o to, że w wielu współczesnych R P G-ach takie umiejętności jak skradanie się, otwieranie zamków, perswazja są to umiejętności, które domyślnie na starcie mamy już odblokowane i ewentualnie z biegiem gry maksujemy te zdolności i ulepszamy ich właściwości. Natomiast w Gothicu i innych grach Piranii takie podstawowe, można powiedzieć, umiejętności jak skradanie musieliśmy dopiero nauczyć się, czytaj wykupić umiejętność u osoby, która już umiała się na przykład skradać. I dopiero wtedy, po odblokowaniu i nauczeniu się umiejętności skradania, nasza postać faktycznie mogła się skradać. Analogicznie było z innymi umiejętnościami. W Morrowindzie mieliśmy od razu te wszystkie basicowe umiejętności, a w trakcie gry ilekroć używaliśmy tego, na przykład otwieraliśmy jakiś zamek bądź skrzynkę, drzwi i tak dalej, no to nasza postać automatycznie rozwijała tę konkretną umiejętność i co za tym idzie, stawała się coraz lepsza, mogła otwierać coraz to trudniejsze zamki, a oprócz tego każda umiejętność posiadała swoje dedykowane perki. Na przykład w wypadku walki wręcz byłoby to wykupienie perka, który sprawia, że broń jednoręczna zadaje piętnaście procent więcej obrażeń. Jednak dalej mieści się to w kategorii używania broni białej. Jak widać już tutaj Bethesda pokonała Piranha Bytes i ustandaryzowała gatunek action R P G ów. Nawet jeżeli nie wszystkie elementy oni bezpośrednio wymyślili, to bez wątpienia przyczynili się do popularyzacji tego i każdy później chciał ich naśladować.
I do dzisiaj te rozwiązania funkcjonują w mniej lub bardziej zmienionej formie. Jednak to dopiero początek, bo wisienką na torcie był wydany w dwa tysiące szóstym roku Oblivion, który swoją strukturą pokazał, jak mają wyglądać open worldy. Dodał opcję szybkiej podróży, którą znamy z praktycznie wszystkich współczesnych gier. Wcześniej przez ograniczenia sprzętowe albo nie było jej wcale, albo była bardzo okrojona. Oblivion spopularyzował także marker questów, który pokazuje, gdzie mamy się kierować, aby wykonać zadanie. Dziś obecny niemal wszędzie. Oczywiście takie rozwiązania jak wskaźnik pokazujący cel zadania były już wcześniej na przykład w G T A, jednak nie da się ukryć, że Bethesda mocno spopularyzowała to rozwiązanie i to, jak ma ono wyglądać. Podsumowując ten segment rozwoju R P G u, widać, że tutaj Bethesda już pod kierownictwem Todda Howarda mocno ustandaryzowała i zdefiniowała, jak mają wyglądać Action R P G. Czego nie można powiedzieć o Piranha Bytes. Gothic z jednej strony był wymagający od samego początku, ale przez swoją trudność był też odpychający dla wielu potencjalnych odbiorców. Bethesda ze swoimi grami stawiała na przejrzystość i poniekąd prostotę, aby tym samym przyciągnąć do siebie szerszą gamę odbiorców. I oczywiście każdy gracz oczekuje czegoś innego od gier. Jedni wolą po prostu włączyć grę, chillować bombę i żeby nic im tutaj zbytnio nie przeszkadzało, oni tu przyszli się relaksować i tyle, jest to ok. Inni gracze natomiast lubią dokładać sobie wyzwania i tym samym poczuć większą satysfakcję, na przykład po pokonaniu kolejnego bossa w Soulsach. Czy w takim razie Bethesda istnieje tylko przez dawne zasługi Todda Howarda i jego dzisiejszą sceniczność? Zastanówmy się, co by było, gdyby go zabrakło? Jego i tej sceniczności, wręcz talentu do poruszania się między sprytnymi chwytami marketingowymi, byciem iluzjonistą, który oczarowuje widownię. Bez tych cech oraz umiejętności opowiadania o swoich grach w taki sposób, żeby odbiorca sam mógł sobie wyobrazić to wszystko, co on mówi, czy Bethesda bez tego mogłaby aż tak dobrze sobie nie radzić? W końcu jak Molyneux opuścił szeregi Lionhead, studio zostało jakiś czas później zamknięte. Czy to oznacza, że tylko Todd Howard trzyma tę firmę przy życiu? Niestety nie jest to takie proste do stwierdzenia. Lionhead padło przez naciski Microsoftu, który wtedy mocno szturmował, że wszędzie ma być Kinect. O tej marketingowej porażce powiedzieliśmy więcej o epokach historycznych w gamingu, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś tego filmu, to odsyłam. Link zostawiam w opisie oraz przypiętym komentarzu. Molyneux po odejściu z Lionhead został dyrektorem kreatywnym, który miał promować Kinecta na terenie Europy. Jednak opuścił to stanowisko już w dwa tysiące dwunastym roku i od tamtego momentu do teraz prowadzi firmę twenty two Cans. Przypomnijmy, że Lionhead zostało zamknięte w dwa tysiące szesnastym, więc długo po odejściu tego największego oszusta branży gier, jak to zwykło się o nim mówić. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli osobny materiał o tej osobie, bo jest to bez wątpienia dosyć ciekawa persona. To, co ma Bethesda, niezależnie od Todda Howarda, to dwie silne marki, Scrollsy i Fallouty.
Wiem, możecie nie lubić Falloutów Bethesdy, jednak gdyby nie oni, pewnie nie dostalibyśmy tak dobrego serialu na Amazonie, nie powstałoby wychwalane przez wszystkich New Vegas, a marka byłaby dzisiaj tylko ciekawostką na kartach growej historii, o której pamiętaliby tylko jej weterani. Więc ponownie, czy ta firma może upaść, jak zabraknie w niej Howarda? Dowiemy się tego pewnie dopiero za parę lat. Tyle ode mnie, chętnie poznam wasze zdanie na temat Bethesdy i tego, co się może z nią stać w najbliższej przyszłości. Zapraszam do merytorycznej dyskusji w komentarzach pod filmem. Sami widzicie, że jest tutaj masa zmiennych, których nie do końca można przewidzieć, więc myślę, że może z tego wyjść naprawdę ciekawa dyskusja. Ja tymczasem żegnam się z wami, widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych materiałów. Do zobaczenia.
And the Game Award goes to Baldur's Gate three, Baldur's Gate three, Baldur's Gate three, Baldur's Gate three. Congratulations, Larian.
And the game of the year is Baldur's Gate three.
Why are we still here?